Stalowa Wola. Średniej wielkości miasto na Podkarpaciu. Położone nad rzeką San, kilkanaście kilometrów od jej ujścia do Wisły. Młode, założone raptem 80 kilka lat temu. Bez długiej historii, tradycji, niemal w całości oparte na przemyśle maszynowym. Dziś borykające się z wieloma problemami. Brak pracy w wielu zawodach, wyludnienie, starzejące się społeczeństwo. Niegdyś wzór miasta pracowniczego, dziś cień swojej dawnej świetności. Czy to możliwe, aby takie miasto doświadczyło czegoś niezwykłego? Czegoś, o czym naprawdę warto pamiętać? Owszem. Stalowa Wola była bowiem świadkiem niezwykłej epidemii. Epidemii, która zamiast odbierać, ratowała życia. Uwaga! Ten film powstał z wykorzystaniem informacji zawartych głównie w artykułach prasowych. Przekazuje sedno sprawy, ale ze względu na niedoskonałości źródeł, brak w nim opisów tła historycznego i dogłębnego przedstawienia postaci. Zawiera za to wiele skrótów i uproszczeń, a nawet przeinaczeń. Na kanale dostępna jest również rozszerzona wersja tego filmu, podczas tworzenia której korzystałem dodatkowo z książek historycznych oraz przede wszystkim autobiografii głównego bohatera historii. Osobom chcącym dokładnie poznać dzieje stalowowolskiej epidemii polecam obejrzenie wersji rozszerzonej. Cofnijmy się do lat 30. XX wieku. Druga Rzeczpospolita przechodziła trudny okres. Powoli kończył się kryzys. Bezrobocie w miastach jednak ciągle wzrastało, a sytuacja na wsiach była bardzo trudna. Bardzo powoli wzrastała produkcja przemysłowa, ale jej poziom był daleki od tego sprzed kryzysu. W tych trudnych warunkach próbował działać Eugeniusz Kwiatkowski, który od 1935 roku pełnił rolę wicepremiera do spraw ekonomicznych oraz ministra skarbu. Wiedział, że nie ma szans na szybkie zmiany w strukturze agrarnej, postanowił więc postawić na rozwój przemysłu. Gdy zatem poznał koncepcję braci Pawła i Władysława Kosierackich, przyklasnął jej bardzo chętnie. Razem opracowali czteroletni plan inwestycyjny. Pierwotnie inwestycje miały być prowadzone w całym kraju, ale rzeczywistość błyskawicznie zweryfikowała te plany. Kraju nie było stać na tak szeroko zakrojone reformy. W tej sytuacji Kwiatkowski zaproponował zebranie najważniejszych projektów w jednym rejonie. Dla bezpieczeństwa wybrał obszar południowej Polski, daleko zarówno od Rzeszy Niemieckiej, jak i ZSRR. Był to, jak sądzono, obszar poza zasięgiem ich lotnictwa. Poza tym rejon ten cechował się wysokim bezrobociem i przeludnieniem agrarnym, więc taka inwestycja mogła być ogromnym zastrzykiem energii dla rozwoju tego regionu. Sztab Główny Wojska Polskiego jeszcze w 1936 roku sporządził program rozbudowy przemysłu zbrojeniowego. Uznał wtedy, że potrzebna jest stal wysokiej jakości i niezbędne było zbudowanie nowej huty, która uzupełniałaby wytwórczość huty Baildon dla potrzeb wojska. Potem uznano, że przy hucie należy wybudować fabrykę armat.
3 sierpnia 1936 roku w teren wyruszyła specjalna komisja poszukująca odpowiedniego miejsca na budowę nowego kombinatu przemysłowego. Zbadali wiele miejsc, ale kierownik komisji Marceli Siedlanowski zdecydował, że najlepszym miejscem będą okolice wsi Pławo, leżącej między Niskiem a Rozwadowem. Było to miejsce idealne. Rzeka San zapewniała dużą ilość wody potrzebnej w metalurgii i energetyce, przebiegała tędy droga numer 10 Jarosław-Sandomierz, a także linia kolejowa Rozwadów-Przeworsk. Zapadła decyzja o budowie nowej huty oraz osiedla pracowniczego. W lutym 1937 roku w Nisku utworzono pierwsze biuro nowego zakładu, któremu nadano nazwę Zakłady Południowe. Na czele spółki stanął Marceli Siedlanowski. Prace nad budową przebiegały błyskawicznie, nie przerywano ich nawet zimą. Pierwsze maszyny ruszyły już w grudniu 1937 roku, a całe obiekty jak narzędziownia, dostarczająca konieczne do dalszej budowy narzędzia, już na początku 1938. Zakłady Południowe ruszyły pełną parą na przełomie lutego i marca 1939 roku. 14 czerwca miało miejsce oficjalne otwarcie i poświęcenie, na którym stawili się prezydent Ignacy Mościcki i wicepremier Eugeniusz Kwiatkowski. Obok powstała elektrownia zasilająca ogromny kombinat, a także osiedle pracownicze, w którym schronienie znaleźli wszyscy zatrudnieni. Rozrastający się projekt potrzebował nazwy i otrzymał ją. Zaczerpnięto z wypowiedzi ministra spraw wojskowych Tadeusza Kasprzyckiego, który o budowie Centralnego Okręgu Przemysłowego powiedział, że jest to stalowa wola narodu polskiego wybicia się na nowoczesność. Nowe osiedle otrzymało nazwę Stalowa Wola. Jedna z najważniejszych inwestycji kraju rozwijała swoje skrzydła. Nad horyzontem zaczęły się jednak gromadzić czarne chmury. Wrzesień 1939 roku. Już w pierwszych dniach wojny nad Stalową Wolą pojawiły się niemieckie samoloty. Nie przeprowadzano jednak większych bombardowań. Niemcy doskonale zdawali sobie sprawę, jaki zakład powstał w tym miejscu. Przejęcie pachnącego nowością dużego zakładu zbrojeniowego było im bardzo na rękę. Skupili się więc na bombardowaniu przede wszystkim dróg i dworca kolejowego. Zakłady południowe starali się oszczędzać. Jedna z bomb uszkodziła narożnik hali walcowni, zginęło 3 ludzi. Poza tym jednak można powiedzieć, że Stalowa Wola miała szczęście. 14 września do miasta weszli Niemcy. Zakłady południowe zostały zajęte. Z początku planowano większość maszyn przewieźć w głąb Rzeszy, ale zrezygnowano z tego pomysłu i w grudniu w Stalowej Woli ruszyła produkcja. Jak można się domyślić, chętnych do pracy dla wroga było niewielu. Kto mógł, porzucał pracę i wyjeżdżał z miasta. Przez to huta ciągle cierpiała na niedostatek pracowników.
Ponadto niemiecki zarząd naciskał na maksymalne wykorzystanie możliwości zakładu, przez co dochodziło do awarii i wypadków. Z początku miały miejsce także akty sabotażu, jednak represje sprawiły, że większość obsługi zaniechała takiego działania. Zamiast tego starano się produkować sprzęt gorszej jakości lub z wadami, które miały ujawnić się dopiero podczas użytkowania. Nie tylko pracownicy huty starali się działać na szkodę okupanta. W mieście funkcjonowały grupy konspiracyjne. Okoliczne lasy dawały schronienie partyzantom. W mieście organizowano zbiórki jedzenia dla jeńców i Żydów. I choć nie można z czystym sumieniem powiedzieć, że Stalowa Wola była wtedy bezpiecznym miejscem, bo naziści aktywnie reagowali na wszelkie takie działania, a w okolicy powstał nawet obóz koncentracyjny, to Niemcy niezbyt chętnie działali na terenie miasta i okolicy. Było to zasługą dwóch mężczyzn, doktorów Eugeniusza Łazowskiego i Stanisława Matulewicza. Eugeniusz Łazowski urodził się w 1913 roku w Częstochowie. Gdy Polska odzyskała niepodległość, przeniósł się wraz z rodzicami do Warszawy. Ukończył tam liceum, a następnie wstąpił do Szkoły Podchorążych Sanitarnych. Jako jej uczeń studiował medycynę na Uniwersytecie Józefa Piłsudskiego. Gdy zdawał egzaminy końcowe, wybuchła II wojna światowa. Został zmobilizowany w stopniu podporucznika i wysłany do szpitala w Brześciu nad Bugiem. Tam po ciężkich walkach został ewakuowany z transportem sanitarnym na południe kraju. Dostał się do sowieckiej niewoli i miał trafić na Syberię. Udało mu się uciec z transportu, a po ucieczce skierował się do Stalowej Woli, gdzie przed wojną wraz z rodzicami zamieszkała jego narzeczona, Maria Murka Tołwińska. Jej ojciec, inżynier Ludwik Tołwiński, był dyrektorem naczelnym budowy zakładów południowych. Łazowski ze względu na wybuch wojny postanowił zamieszkać w pobliżu ukochanej. W listopadzie 1939 roku poślubił Murkę. Ślub odbył się w kościele Matki Boskiej Szkaplerznej przy rynku w Rozwadowie. Gdy tylko sytuacja nieco się ustabilizowała, wyjechał do Warszawy zdać ostatnie egzaminy. W styczniu 1940 roku otrzymał dyplom lekarza. W trakcie pobytu w okupowanej stolicy został aresztowany przez gestapo, ale i tym razem udało mu się oswobodzić. W 1941 roku wraz z żoną wrócił do Stalowej Woli. Od księżnej Anny Lubomirskiej otrzymał propozycję prowadzenia gabinetu w zorganizowanym przez nią oddziale Polskiego Czerwonego Krzyża. Przyjąwszy tę ofertę, otrzymał od księżnej mieszkanie i miejsce na gabinet ulokowane przy rozwadowskim rynku. Łazowski był człowiekiem o łagodnym usposobieniu. Ponadto jako lekarz czuł powołanie do ratowania życia, nie był więc w stanie chwycić za broń i walczyć. Jako polski patriota nie mógł jednak patrzeć spokojnie, jak gestapo terroryzuje okolice, dopuszczając się przypadkowych morderstw, wywożąc Żydów do obozów zagłady, czy wysyłając młodych ludzi do niewolniczej pracy. Szybko nawiązał kontakt z lokalnym oddziałem AK, który działał w okolicznych lasach, którego dowódcą był porucznik Franciszek Przysiężniak, pseudonim Ojciec Jan.
Zaczął opatrywać i leczyć rannych partyzantów, dostarczał im leki, pomagał się ukryć. Jego przychodnia stała się punktem kontaktowym, odbywały się tam tajne spotkania i przechowywano tam konspiracyjne materiały. Wciąż jednak czuł, że powinien zrobić coś więcej. Mniej więcej w tym samym czasie dobry znajomy Łazowskiego, dr Stanisław Matulewicz, dokonał ciekawego, choć wydawałoby się mało istotnego odkrycia. W trakcie wojny Niemcy panicznie bali się tyfusu plamistego. Przed wybuchem wojny niemal nie znali tej choroby, ale brud, brak higieny i reszta wojennych warunków dramatycznie zwiększyły zachorowalność na tą roznoszoną przez wszy chorobę. Objawiała się gorączką, bólem głowy i wysypką. Chory chudł w kilka dni, zaczynał majaczyć, następnie tracił przytomność, często umierał. Osób podejrzewanych o bycie chorym na tyfus nie wpuszczano do Rzeszy, a żołnierzy, którzy mieli pecha zachorować, poddawano kwarantannie, a ich ubrania palono. W tym czasie nie znano skutecznego lekarstwa na tyfus, a szczepienia były rzadkością. Z tego powodu każdy lekarz podejrzewający u chorego tyfus był zobowiązany do dostarczenia próbek krwi do niemieckich laboratoriów. Doktor Matulewicz miał z tym jeden poważny problem. Jeżeli test wyszedł pozytywnie u Żyda, był on natychmiast mordowany. Wysyłanie próbek Żydów do oficjalnych badań było bardzo ryzykowne, wynik pozytywny oznaczał śmierć. Matulewicz postanowił spróbować opracować własną metodę. Test na tyfus polegał na zmieszaniu martwych bakterii pewnego szczepu z krwią pacjenta. W określonych laboratoryjnych warunkach, jeśli pacjent cierpiał na tyfus, próbka robiła się mętna. Doktor odniósł sukces. Udało mu się opracować metodę skutecznej diagnozy możliwą do przeprowadzenia przez niego samego. Przy okazji dokonał ciekawego odkrycia. Wstrzyknięcie owych bakterii zdrowej osobie nie odbijało się na niej w żaden negatywny sposób. Miało za to dość nieoczekiwany skutek uboczny. Test na tyfus takiej osoby dawał wynik fałszywie pozytywny. W połączeniu z niemiecką paranoją na punkcie tyfusu dawało to potencjalną szansę na uratowanie ludzi. Matulewicz szybko otrzymał możliwość przetestowania tego szalonego pomysłu. Zgłosił się do niego mężczyzna, który przyjechał na krótki urlop z przymusowych robót. Prosił, wręcz błagał doktora o znalezienie sposobu, aby nie musiał wracać do katorżniczej pracy. Oczywiście trwałe okaleczenie człowieka nie wchodziło w grę. Zamiast tego Matulewicz zaproponował wstrzyknięcie bakterii Proteus OX19. Następnie próbkę krwi przesłano do laboratorium, gdzie stwierdzono u pacjenta tyfus. Zamiast wracać do przymusowej pracy, mężczyzna trafił na kwarantannę. Eksperyment zakończył się sukcesem.
Gdy Matulewicz podzielił się tą informacją z Łazowskim, ten zrozumiał, że otrzymał od losu szansę, na którą liczył. Odkrycie Matulewicza w odpowiednich rękach mogło ocalić znacznie więcej niż kilka osób. Wiedząc, że Niemcy boją się tyfusu tak samo, albo i bardziej niż wrogiej armii, Łazowski zaproponował, aby obaj wywołali fałszywą epidemię. Natychmiast przystąpili do działania. W tajemnicy zaczęli wstrzykiwać swoim polskim pacjentom bakterię Proteus OX19. Na przełomie 1941 i 1942 roku próbki krwi pacjentów trafiły do niemieckich laboratoriów. Na Niemców padł blady strach. Niczego nie bali się bardziej niż epidemii, która mogła zdziesiątkować ich oddziały na froncie wschodnim. Aby jeszcze bardziej utwierdzić okupanta w przekonaniu, że choroba jest prawdziwa, Łazowski wysłał kilku swoich pacjentów do innych lekarzy, niewtajemniczonych w spisek. Ci po przeprowadzeniu badań, zgodnie z oczekiwaniami, orzekli, że ludzie ci cierpią na tyfus. Więcej dowodów Niemcom nie było potrzeba. Rozwadów, Stalową Wolę i najbliższe miejscowości uznano za teren objęty zarazą. Przy drogach pojawiły się znaki ostrzegawcze. Z miasta wyjechali wszyscy Niemcy, którzy mogli. Zatrudnianie do robót przymusowych ludzi z terenu objętego epidemią było zbyt ryzykowne, więc wywózki z miasta do pracy ustały zupełnie. Zaniechano również wysyłania transportów do obozów koncentracyjnych w obawie przed rozprzestrzenieniem choroby. Ze względów bezpieczeństwa Łazowski i Matulewicz nie mogli zdradzić swojego planu ani swoim pacjentom, ani bliskim. Mieszkańcy Stalowej Woli i okolic nie wiedzieli więc, że epidemia jest fałszywa. Mimo to odetchnęli z ulgą. Terror dramatycznie zelżał, a niemiecka armia omijała miasto szerokim łukiem. Powoli jednak ludzie zaczęli się orientować w sytuacji. Ogromna większość leczonych chorych zdrowiała mimo wysokiej śmiertelności tyfusu. Nikt jednak nie zdradził swoich podejrzeń. Ludzie wiedzieli, że jeśli taka informacja dotrze do Niemców, Łazowskiego i Matulewicza czeka śmierć. Lekarze mieli świadomość, że prędzej czy później wróg zorientuje się, że straszna epidemia zbiera bardzo skromne żniwo. Dołożyli więc wszelkich starań, aby ją uwiarygodnić. Już wcześniej, korzystając z faktu, że płot jego ogrodu stykał się z żydowskim gettem, Łazowski prześlizgiwał się tam i leczył tam ludzi. Wprawdzie władze niemieckie wymagały dokładnej ewidencji wszystkich użytych przez niego leków i innych środków medycznych, ale i na to sprytny doktor znalazł sposób. Ponieważ jego biuro znajdowało się w pobliżu dworca kolejowego, był często wzywany do leczenia podróżnych. Szybko zorientował się, że Niemcy nie są w stanie odszukać i zweryfikować chorych i rannych podróżujących pociągami.
Dało mu to możliwość znacznego zawyżania ilości potrzebnych leków. Niestety, dla większości rozwadowskich Żydów epidemia wybuchła za późno. Większość z nich została wywieziona wcześniej do obozów koncentracyjnych. Pomogła za to wielu innym. Korzystając z zaprzestania wywózek ludności, Żydzi zaczęli spływać na ten teren, wiedząc, że będą tu bezpieczni. Ich również Łazowski leczył, narażając życie. Również im wstrzykiwano bakterię Proteus OX19. Lekarze jednak wiedzieli, że wynik pozytywny w oficjalnym badaniu to dla Żyda wyrok śmierci. Łazowski dodawał więc do próbek pewne odczynniki, dzięki którym wynik wychodził niejasny. Metodyczni niemieccy laboranci nie wiedzieli, co zrobić z ni to chorymi, ni to zdrowymi nosicielami tyfusu, więc zostawiali ich w spokoju. Oprócz tego każdy prawdziwy przypadek choroby był szczególnie przez lekarzy nagłaśniany i rozdmuchiwany, aby nie było wątpliwości, że choroba jest prawdziwa. Mimo ogromnego zapotrzebowania na leki i ogromnej liczby przypadków chorych, stalowowolska epidemia powodowała bardzo mało zgonów. Niemcy zaczęli się interesować tą nietypową sytuacją, utwierdzani w przekonaniu, że coś jest nie tak przez polskich kolaborantów. Łazowski wspominał, że cały czas czuł się obserwowany przez szefa gestapo. Miał jednak dość uprzywilejowaną pozycję. Dla Niemców był niemal bohaterem. Młodym, polskim, niezwykle odważnym doktorem, ryzykującym zdrowiem i życiem, by walczyć z epidemią. Fakt, że nie musieli angażować własnych lekarzy, był im bardzo na rękę. W końcu jednak, pod koniec 1943 roku, zdarzyło się nieuniknione. Szef gestapo powiadomił władze, a one wysłały specjalną komisję na teren kwarantanny. Do Rozwadowa przybył doświadczony niemiecki lekarz z dwoma praktykantami oraz dwa samochody żołnierzy. Łazowski dobrze się przygotował na ich przybycie. Po pierwsze, przeniósł swoją przychodnię. Wybrał najnędzniejszą chatę, jaką udało mu się znaleźć w mieście i urządził w niej mały szpitalik. Wyselekcjonował najstarszych i najpoważniej chorych i umieścił ich w nim. Poinstruował ich, jak mają się zachowywać w trakcie kontroli. Oprócz tego namówił mieszkańców do zorganizowania hucznej uczty na cześć ważnych niemieckich gości. Gdy delegacja przybyła do Stalowej Woli, w urzędzie miasta czekały na nich suto zastawione stoły, muzyka i najważniejsi przedstawiciele władz. Szacownym gościom nie żałowano jedzenia, ani przede wszystkim alkoholu. Bimber lał się strumieniami. Niemiecki doktor szybko przeholował z trunkami i oddelegowawszy na kontrolę swoich praktykantów, wkrótce zasnął przy stole. Łazowski zaprowadził młodych medyków do obskurnej chaty, w której ulokował szpital. Praktykanci, zorientowawszy się, w jakich warunkach polski lekarz walczy z epidemią, zbadali chorego, pobrali szybko próbki i czym prędzej wyszli. Wyniki badań potwierdziły ich przypuszczenia. Chorzy cierpieli na tyfus.
Więcej kontroli Niemcy nie przysłali. Epidemia wciąż trwała, a Łazowski i Matulewicz wciąż z nią walczyli. Kres spokoju przyszedł w lipcu 1944 roku wraz z nadchodzącą ze wschodu Armią Czerwoną. Do biura Łazowskiego przyjechał na motocyklu młody Volksdeutsch ze stalowowolskiego Gestapo. Miał u lekarza dług wdzięczności, gdyż Łazowski potajemnie leczył u niego chorobę weneryczną. Postanowił więc uczynnego doktora ostrzec, że ten znalazł się na liście osób do wyeliminowania przez Gestapo. Zabójstwa miał dokonać osobiście kat Stalowej Woli, gestapowiec Rudolf Zimmermann. Łazowski oburzył się i odpowiedział, że cały czas był lojalny wobec niemieckich władz. Żandarm uśmiechnął się i wymienił konkretną datę i miejsce, gdzie doktor był widziany, leczący członków podziemia. Lekarz zrozumiał, że gestapo wiedziało o jego działalności konspiracyjnej, ale był im przydatny do walki z epidemią. Teraz, w obliczu zbliżającej się Armii Czerwonej, przestawał być potrzebny. Mało tego, pozostawienie epidemii samej sobie było Niemcom teraz na rękę. Była szansa, że po zajęciu terenu przez Rosjan zacznie ona trzebić szeregi czerwonoarmistów. Dzięki ostrzeżeniu Eugeniusz Łazowski uniknął śmierci. Uciekł z rodziną w ostatniej chwili. Ukrywał się przez jakiś czas u teściów w Stalowej Woli, następnie w Rudniku. Po przejęciu terenu przez Sowietów w 1945 roku wrócili do Warszawy. Tam rozpoczął pracę w Instytucie Matki i Dziecka i Klinice Akademii Medycznej. W 1958 roku wyjechał z Polski jako stypendysta Fundacji Rockefellera. Zamieszkał w Chicago, został profesorem pediatrii na Uniwersytecie Stanowym w Illinois, gdzie przepracował długie lata. Dopiero na obczyźnie zwierzył się żonie z tego, co zrobił w Stalowej Woli. Wcześniej nie chciał opowiadać o tym w obawie przed zemstą byłych kolaborantów. Murka nie była zaskoczona. Doskonale wiedziała, że Eugeniusz współpracował z polskim podziemiem. Często wymieniał wiadomości z osobą o pseudonimie Pliszka. Jak się okazało, Pliszką była jego żona. W latach 80. przeszedł na emeryturę i zamieszkał w Oregonie. Napisał książkę Prywatna wojna. Wspomnienia lekarza żołnierza 1933-1944. Na jej podstawie amerykański producent Ryan Banks nakręcił w USA film Private War. Niestety film z nieznanych przyczyn nigdy nie doczekał się premiery. Jego żona zmarła w 1996 roku, a po jej śmierci zamieszkał z córką. Również jego przyjaciel, dr Stanisław Matulewicz, długo nie zagrzał miejsca w powojennej Polsce. Wyjechał do Belgii, a następnie trafił do ówczesnego Zairu, gdzie był znanym i cenionym rentgenologiem. Obaj panowie przyjechali ponownie do Stalowej Woli w 2000 roku przy okazji kręcenia filmu Private War. Zostali przywitani jak bohaterowie. Łazowski w wywiadzie wspominał, że czuł się przez to niekomfortowo.
Przecież jedynie starałem się zrobić coś dla własnego narodu. Moim zawodem jest ratowanie życia i zapobieganie śmierci. W ten sposób więc walczyłem, ratując życie.
Była to jego pierwsza i jedyna wizyta w powojennym Rozwadowie. Zmarł 16 grudnia 2006 roku w Eugene w stanie Oregon. Tam też został pochowany. Co do dalszych losów doktora Matulewicza nie ma pewności. Nie wiadomo, czy wciąż żyje i gdzie przebywa. Według różnych szacunków Eugeniusz Łazowski i Stanisław Matulewicz uratowali przed wywiezieniem lub śmiercią od kilkunastu do nawet kilkudziesięciu tysięcy osób, a także przyczynili się do przeżycia co najmniej 8 tysięcy osób narodowości żydowskiej. W czerwcu 2016 roku w Stalowej Woli odsłonięty został na rozwadowskim rynku pomnik upamiętniający bohaterskich lekarzy. W październiku 2017 roku rozpoczęły się zdjęcia do polsko-francuskiej produkcji o Łazowskim i Matulewiczu. Na potrzeby realizacji filmu o roboczym tytule Polski Schindler – Niezwykła historia polskich lekarzy do Polski przyjechał wnuk Eugeniusza Łazowskiego, Mark Gerard. W filmie brał również udział prezes Fundacji Kedyw Marek Wróblewski, który wraz z Markiem Gerardem poszukiwał w Rozwadowie miejsc związanych z działalnością doktora Łazowskiego. Premiera przewidziana była na pierwszą połowę 2019 roku. Póki co, na dzień tworzenia przeze mnie filmu o polskim Schindlerze ani widu, ani słychu. Wydawać by się mogło, że tak sensacyjna historia będzie znana przez większość mieszkańców regionu. Tymczasem tak nie jest. Historia ta, mimo upamiętnienia skromnym pomnikiem, wydaje się być w Stalowej Woli zapomniana. Nie uświadczy się nawet ulic nazwanych nazwiskami bohaterskich lekarzy, mimo że większość polskich nazwisk, które w tym filmie padły, w mieście występuje. Jest ulica Mościckiego, Kwiatkowskiego, Siedlanowskiego, czy nawet Ludwika Tołwińskiego, teścia doktora Łazowskiego. I choć ludzie ci mieli swój duży wkład w założenie i rozwój Stalowej Woli, uważam, że należałoby oddać cześć również dwóm bohaterskim lekarzom. Dlatego też pod wpływem impulsu postanowiłem stworzyć ten film. I choć źródła historyczne podają rozbieżne informacje, mam nadzieję, że udało mi się ułożyć z nich wersję wydarzeń pozbawioną błędów. Ode mnie to dzisiaj na tyle. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie. Cześć.